Cześć, z tej strony Leszek Cibor, prowadzący kanał Przeciętny Człowiek w świecie nieprzeciętnych idei, a ty słuchasz i oglądasz podcast Dobra Zmiana. Miejsce, w którym zmieniamy się na lepsze. A ja zmieniłem miejsce na lepsze, na lepsze studio, nowe studio. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jeszcze nie wiem, jaki wystrój zrobić z tyłu, czy zostawić to tak jak jest, czy jakoś inaczej można napisać w komentarzu. A dzisiaj pomówimy sobie o tym, dlaczego zawdzięczamy nasze poglądy, nasze błędy, nasze poglądy polityczne naszym rodzicom, naszej genetyce. Dlaczego popełniamy tyle błędów, jak możemy wznieść swoją samoświadomość na znacznie wyższy poziom, żeby popełniać mniej błędów, żeby lepiej się traktować, żeby przestać walczyć samym z sobą, a otworzyć się na pewne dobre zmiany, o których zresztą w podcaście. Dużo dzisiaj. Dużo dzisiaj o genetyce, o, o osobowości, o tym, kim jesteśmy i dlaczego jest to w dużym stopniu rzecz nieuchronna, trudna do zmiany, nasza osobowość. I tak jak mówię, no co z tym wszystkim możemy zrobić? Ale zanim zaczniemy, możemy przestać prokrastynować. Z moim kursem i moją książką Pożegnaj prokrastynację. Gdy kupujesz kurs, bo pakiety są w, w linku w opisie, gdy kupujesz kurs, masz jeszcze dostęp do grupy Mastermind, na którym są dziesiątki godzin moich webinarów, wystąpień e, związanych właśnie bezpośrednio z treścią książki, z treścią kursu, rozszerzających wiedzę, odpowiadających na masę różnych pytań, więc jeszcze mamy grupę Mastermind do tego całego pakietu. Kurs, książka, można się naprawdę psychologicznie po, y, zmienić, podejść do trudnego tematu, jakim jest wieczne odwlekanie. Ale nie odwlekajmy podcastu, tylko lecimy. Dobra, o co z tym wszystkim chodzi, że ty dziedziczysz swoją, swoje poglądy polityczne, błędy, które popełniasz, błędy myślowe, błędy poznawcze, błędy, które wykonujemy w takim codziennym życiu, dziedziczymy od rodziców, w ogóle zawdzięczamy naszym rodzicom. Dzięki mamo, dzięki tato za, <laughs> za u, u, przygotowanie mi takiego życia. No i pierwsza rzecz, jaka nam się sprowadza do tego, czy, czy mamy tendencję, czy dziedziczymy poglądy, czy dziedziczymy błędy, to nasza osobowość. Bo nasza osobowość, jeśli jest dobrze opisana, jeśli jest dobrze, dobrze zmierzona, zważona, a jest taki sposób, żeby dobrze mierzyć osobowość, mierzyć skalę, na których się przemieszczamy, to jest metoda, to jest teoria osobowości, teoria Wielkiej Piątki. Wielka Piątka jest o tyle uznaną teorią osobowości, że jest świetnie sprawdzona eksperymentalnie, to znaczy ze wszystkich możliwych teorii osobowości, a było ich naprawdę sporo przez cały dwudziesty wiek i początek dwudziestego pierwszego, dawała najlepsze rezultaty, najlepsze przewidywania, najlepszy, najbardziej zgodna była z rzeczywistością. Mówimy tu o zgodności w zależności od skali rzędu nawet osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu pięciu procent na różnych podskalach. Bo teoria Wielkiej Piątki to pięć głównych wymiarów osobowości podzielonych na sześć podskal, więc mówimy o około trzydziestu różnych małych podskalach, na których ktoś jest na, jed-, na centylu większym, mniejszym, na, na dużej rozpiętości. Więc no, bada się osobowość pod kątem Wielkiej Piątki. W ogóle jeśli chodzi o osobowość, to mówimy też o elementach temperamentu, mówimy też o ciemnej triadzie, czyli o pewnych tendencjach psychopatycznych, o tendencjach narcystycznych. I to wszystko, jak sobie złożymy do kupy, no to przyjmuje się, że około połowę naszej osobowości dziedziczymy bezpośrednio, genetycznie. Co to znaczy? To nie znaczy, że pół z mamy, pół z taty, tylko to znaczy, że jeśli nasza mama jest na przykład introwertyczna bardziej, a tata też jest bardziej introwertyczny, to my odziedziczymy to w takim stopniu, że to odchylenie będzie niewielkie, do rzędu pięćdziesięciu procent nawet, ale, ale to maksymalnie. Więc będziemy mieli pewne tendencje, będziemy wykazywali pewne tendencje. Co więcej, no pewne cechy osobowości, zresztą mówi się o, o neurotypowości i, i nietypowości. Pewne cechy osobowości są też kształtowane czysto przez biologię organizmu, przez na przykład naszą wrażliwość układu nerwowego. To jest ciekawa rzecz, na to nie mamy żadnego wpływu, ale mamy tych powiedzmy około dziesięć procent osób, które ciągle czują, że jest im zimno. No nie? Albo są nadwrażliwe na hałas, albo są nadwrażliwe na konkretne bodźce. I to już jest taki, taka, takie, taka cecha zarówno osobowości, jak i cecha organizmu, ale ona się wpisuje właśnie w osobowość, no bo siłą rzeczy będziemy opracowywali sobie strategie w dorosłym życiu unikające właśnie nadmiernego zimna, nadmiernego hałasu, nadmiernych bodźców, bo to mówimy tutaj w tym momencie o stymulacji reakcji na bodźce konkretne, które nas stresują. No i w, w ogóle osobowość nam mówi, jak reagujemy na stresujące bodźce, w jaki sposób odnosimy się do rzeczywistości, która nas, nas otacza. No i tak, około pięćdziesiąt procent mówi się, że naszej osobowości determinuje nasz, determinują bezpośrednio nasze geny. Dalsza część to jest nasze środowisko, nasze otoczenie. I tu mówimy zarówno o wpływie rodziców wychowawczym, jak i o wpływie otoczenia jako takiego, no bo Trochę wracając do poglądów politycznych, czy, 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 czy jesteśmy rewolucyjnym lewicowcem, no to w tym momencie y, musielibyśmy się urodzić w miejscu, w którym jest pewien trend do rewolucyjnej lewicy, a nie do jakiejś tam socjaldemokracji, powiedzmy, naszej europejskiej, bardziej stonowanej, zdecydowanie bardziej stonowanej, powiedzmy, ideologii lewicowej, tak myśmy to progresywnej nazwali. Więc to też czynniki otoczenia nam determinują, no jakby to jest dość jasne. Natomiast ja się jeszcze skupię w którymś momencie filmu na radykalizmach, bo jak, jeśli mówimy o poglądach politycznych, no to mówimy o lewym spektrum, bardziej progresywnym, bardziej liberalnym obyczajowo i mówimy o prawym spektrum, bardziej konserwatywnym, ale mówimy też o poziomie radykalności w tych poglądach, a to też nam, też nam sporo namiesza. Natomiast kończąc już samo rozważanie dotyczące osobowości, ona mniej więcej szacuje się, że kształtują się te główne cechy w okolicy jedenastego, trzynastego roku życia, mniej więcej one się już utrwalają i dochodzi do niewielkich zmian do około dwudziestego czwartego roku życia, gdzie już ta osobowość osiada trochę jakby. Bardzo ciężko się nam zmienia. Bardzo ciężko się nam zmienić w wieku dwudziestu czterech lat. I można sobie, można się zastanowić, no nie, skoro mam takie poglądy, no to politycy mogą powiedzieć, że jest to pewna nieuchronność genetyki tego, że mam takie poglądy, ale akurat politycy w tym, pod tym kątem są niezwykle cyniczni. Wszyscy wiemy o tym, że politycy akurat potrafią tymi poglądami szafować. Zresztą to jest trochę tak, że jeśli mówimy już stricte o poglądach politycznych, zaraz dojdę do błędów, ale mówimy o poglądach, to większość osób, które gdzieś tam się lokują w centrum, one nie mają tak skrystalizowanych, wyraźnych, właśnie radykalnych, wyrazistych, wyrazistych poglądów. Więc mamy pewne uniwersalne cechy, które współdzielimy, uniwersalne reakcje, które współdzielimy ze wszystkimi ludźmi, bo nasza natura jest ludzka u rdzenia. Pewne odruchy mamy typowo ludzkie i charakterystyczne dla, dla każdego, ale te właśnie niuanse osobowości sprawiają, że mamy pewne tendencje do współodczuwania albo braku współodczuwania, do tego, żeby się empatyzować albo nie empatyzować. I potem no dziwimy się, no nie, że na przykład w rozwoju osobistym, którym tutaj zajmujemy się na kanale, pojawiają się takie osoby, które mówią, no, że ludzie chorzy na depresję to powinni tam wziąć się za siebie, ogarnąć się, że są słabi, pizdy w rurkach, no nie, że, że, że prawda, co to za facet, co tam się mazgai i tak dalej, że mu powinien się pozbierać. No i ta osoba tą postawę nie tylko wyniosła, powiedzmy, z domu, z metod wychowawczych, one na pewno mogły wspierać bądź osłabiać tego typu, tego typu na przykład agresywną postawę, ale ta agresywna postawa, ona jest zaszyta w osobowości tej osoby. Być może w cechach narcystycznych, być może w problemie ze współodczuwaniem, być może w jakichś problemach związanych z tym, że ta osoba ma problemy i wypiera, wypiera jakieś fakty właśnie w sposób agresywny na zewnątrz. No i, i to nam się po prostu komplikuje. Czy to daje kartę ulgową ludziom, którzy są na przykład agresywni wobec innych? No, no, no zdecydowanie nie. Natomiast taka druga rzecz, o który, którą warto pamiętać, że poglądy i błędy, które popełniamy, zaraz dojdę do tych błędów, są dziedziczne i, i są, są kłopotliwe, to, to właśnie jest ten element wychowania. Bo zawsze jest ta dynamika, no nie? Czy to bardziej zależy od wychowania, czy od genów. I tutaj pojawia mi się przykład, który no, ludzie religijni bardzo nie lubią tego przykładu. E, <laughs> nie lubią, bo jest celny i trafny. Mianowicie w momencie, gdy zdajesz sobie sprawę, że religia, którą wyznajesz, jest ściśle skorelowana z szerokością geograficzną, na której się urodziłeś, miejscem i tą religią, jaką wyznają twoi rodzice. Jeśli uważasz, że ona jest prawdziwa, no to zastanów się dwa razy, że jakbyś urodził się, to jest przypadek, że urodziłeś się, nie wiem, w Polsce. To jest absolutny przypadek. Tu nie ma jakiegoś wielkiego zamysłu. To jest absolutny przypadek, że się tu urodziłeś. Gdybyś się urodził w Indiach, gdybyś się urodził na Bliskim Wschodzie, gdybyś się urodził w Chinach, gdybyś się urodził w Stanach Zjednoczonych w, czy w Afryce, no to, to wyznawałbyś zupełnie inne wartości, zupełnie inną, e, inną religię. I podobnie jest z poglądami. Jakby my dziedziczymy pewne tendencje, pewne trendy. Jeśli w naszym domu ro- rodzinnym był pewien trend, to my go dziedziczymy, albo też jakby w formie buntu właśnie kontrujemy do tego trendu, ale w ramach środowiska, w którym się, w którym się obracamy. Natomiast to jest bardzo ciekawe, bo te cechy genetyczne są tak silnie zaszyte, że naukowcy w dwa tysiące ósmym zaczęli opracowywać testy, które za pomocą pytań pośrednich, czyli pytań związanych właśnie stricte z pewnymi cechami osobowości, a nie z, nie bezpośrednio z poglądami politycznymi, byli w stanie wyciągnąć z dużą skutecznością, nawet do osiemdziesięciu procent, wydedukować, jakie poglądy precyzyjnie, jakie poglądy polityczne osoba wypełniająca test posiadała. I to było American Political Science Review. W dwa tysiące ósmym roku były takie badania i tych badań jest więcej, oczywiście oni, oni nawet piszą do dziewięćdziesięciu procent.
Jest ogrom składowych wchodzących na, na, na to wszystko, ale pewne tendencje są, są oczywiste, więc znowu dziękuję tato, dziękuję mamo za poglądy, które posiadam. Natomiast jest to wygodne stwierdzenie. No bo można tym wytłumaczyć każde kolejne okrucieństwo, które się wyznaje, no nie? I znowu wracając do rozwoju osobistego, na przykład mamy taki pogląd i to, to, to jest ciekawy pogląd, który chciałbym bardzo wyraźnie tutaj zaznaczyć. On, on, się, on się w kółko powtarza w, w rozwoju osobistym, to jest gloryfikowanie traumy. Gloryfikowanie traumy to jest taki bardzo specyficzny, autoagresywny pogląd, który gdzieś tam się zaczyna przy powiedzeniu, co cię nie zabije, a wzmocni. To jest taka trzecia rzecz, która gdzieś wychodzi z tego wychowania. I to gloryfikowanie traumy jest moim zdaniem jednym z bardziej kłopotliwych, kłopotliwych rzeczy w rozwoju osobistym. Właśnie takich autoagresywnych, skomplikowanych, bo, bo nie pomagających w współodczuwaniu, czy powiedzmy w takich, w zajęciu się sobą, zaopiekowaniu się sobą. To jest jeden z większych kłopotów w rozwoju osobistym, ale to właśnie wynika z tego, w jakim środowisku się wychowujemy i też z takiej naszej genetyki, z tego, że czujemy, że trudności w życiu nas w jakiś tam sposób hartują, ale nie jesteśmy stalą do hartowania. Trudności w życiu często nas właśnie uszkadzają. My się leczymy. Jest coś takiego, jest całe zagadnienie w psychologii, tak zwany post-traumatic growth, wzrost po traumie, czy powiedzmy wyniesienie się w jakości etycznej, moralnej postępowania, działania, nawyków ponad stan sprzed przeżytej traumy. Są takie przypa- przypadki przecież, że trafiłem na jakiś potężny problem w życiu, ktoś mi zmarł, nie wiem, wpadłem w jakieś tarapaty, biznesy, długi i się z tego wygrzebałem i jestem teraz lepszym człowiekiem, lepszym biznesmenem, nie wiem, bardziej zaradnym, bardziej pewnym siebie, pomagam, współczuję, mam, mam, no, stałem się po prostu kimś znacznie lepszym. Natomiast to zagadnienie post-traumatic growth jest bardzo niejasne, nie jesteśmy w stanie wyraźnie w tym momencie stwierdzić, jakie są symptomy, czy jesteśmy podatni na to, czy właśnie jesteśmy wręcz na odwrót podatni na to, że przy traumie będziemy się zamykać, będziemy się chronić. Ale to wszystko jest gdzieś skorelowane znowu z genetyką osobowości, czy powiedzmy z takimi niuansami, jak wrażliwość układu nerwowego, czy dobrze radzimy sobie z bodźcami, czy dobrze, yy, czy dobrze je przetwarzamy. I to jest ten jeden z takich bardzo wyraźnych błędów. Pamiętajcie o tym, że takie właśnie podejście autoagresywne, co cię nie zabije, to cię wzmocni, gloryfikowanie tych traum, że trzeba się przeczołgać, żeby odnieść jakiś sukces i tak dalej, To nie jest zdrowe podejście, no nie? Ale to jest podejście, które zaszyte mamy wewnątrz siebie, często skorelowane z osobowością, właśnie z wychowaniem i z poglądami, bo to też jest istotne, bo taka czwarta rzecz, którą, na którą chciałbym zwrócić uwagę, to to, że pewna zmiana sposobu myślenia odbywa się trochę na innej osi, to znaczy, no bo mamy oś, powiedzmy, poglądy lewicowe, poglądy prawicowe, które dziedziczymy i ogólne poglądy religijne, duchowe, poglądy na życie, które w jakiś tam sposób dziedziczymy. Możemy poddawać je ocenie czy nie. Natomiast mamy radykalny, mamy radykałów i mamy na, na, na trochę innej skali mamy radykałów i osoby umiarkowane. I teraz przeprowadzono badania. Dużo częściej, uwaga, dużo częściej wśród osób o konserwatywnych poglądach mamy radykałów. Dużo częściej występują radykałowie. Co mam na myśli, mówiąc o radykałach? To są osoby, które mają zamknięty w głowie mechanizm autorefleksji i mechanizm autokorekty. To znaczy, że świetnie wypierają dysonans poznawczy. I to jest właśnie taka, taka druga esencja, którą, która gdzieś w tym całym dzisiejszym podcaście chciałem zawrzeć, to jest właśnie podchodzenie do dysonansu poznawczego. W rozwoju osobistym, tak samo w polityce, jak i w, w, w innych poglądach, czy choćby w religii, występuje, no, po, pojawi się nam wiele dysonansów poznawczych, to znaczy, że nasz sposób myślenia, okazuje się w którymś momencie, że nasz sposób myślenia, nasz sposób działania, no po prostu nie daje rady. Z, z jakiegoś powodu był błędny, mylny, prowadził nas na, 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 na jakiś ślepego zaułka, jest kłopotliwy, jest szkodliwy dla nas. No i musimy się z tego wykaraskać, ale ciężko jest nam słyszeć niewygodną prawdę o nas samych i każdy człowiek jest bardzo silnie podatny. Ja, ty, ktokolwiek, podatny na efekt potwierdzenia, czyli wyszukiwanie i preferowanie informacji, które potwierdzają nasze wstępne przekonania. Nasze wstępne przekonania o nas samych z reguły są takie, że ja sobie nie mam nic do zarzucenia. I to jest często nieprawda, no nie? Na zasadzie to jest, to jest właśnie ten mechanizm, mechanizm obronny. I radykałowie świetnie sobie z tym radzą, wypierając to zupełnie, ignorując, jakby traktując dysonanse poznawcze jak absolutny szum. Stąd też bardzo ciężko jest tak, że, że nie przemówisz żadnymi logicznymi argumentami. Gdy mówisz logicznymi argumentami, przemawiasz do tej części naszego umysłu, która odpowiada za, za, za skomplikowane, trudne operacje, to ona jest wyłączona u radykałów.
No i oczywiście to jest bardzo częsty argument, bo ja tutaj w samym podcaście zawarłem kilka już dysonansów poznawczych. Najpierw powiedziałem o religii, osoby religijne mogą się spiąć i za każdym razem, jak ktoś mówi o religii, to po prostu w komentarzach pojawi się ktoś, kto usłyszał dużo, dużo więcej niż ja powiedziałem, albo bardzo się z tym nie zgadza i może pisać. I musi sobie poradzić jakoś ze swoim dysonansem i musi, musi napisać esej na ten temat, ale inny dysonans poznawczy może być tak, że prawicowy radykał może mi teraz napisać, że przecież lewicowcy są dokładnie tacy sami, jeszcze bardziej zacietrzewieni, jeszcze gorsi są, jeszcze bardziej radykalni, jeszcze bardziej niebezpieczni. Oni mają tak samo, nawet gorzej. No ale to nie jest prawda, bo tak badania tego nie wykazały. Badania wykazały, że osoby o tej liberalnej bardziej formacji społecznej mają lepszy dostęp do mechanizmu autorefleksji i autokorekty. I, i ten mechanizm autorefleksji i autokorekty akurat jest super przydatny w rozwoju osobistym i super przydatny w, w, w zmienianiu siebie, zmienianiu swoich nawyków, zmienianiu poglądów, właśnie radzenie sobie z dysonansami. To jest pierwsza rzecz, ale później mamy wyciąganie wniosków z popełnionych błędów. No nie? Czyli nie walenie w kółko głową w ścianę. Radykał traktuje wszelkie inne metody działania, funkcjonowania jak wro- jako wrogie. I to jest trochę kłopot, bo radykałowie zgadzają się z wszystkimi faktami, w cudzysłowie faktami czasami, które potwierdzają ich wstępne założenia i przeżycia. Po prostu zgadzają się z automatu. Przyjmują je za pewne. Natomiast osoby, które mają ten mechanizm autorefleksji, no jednak czasem zastanowią się nad tym, co zrobi, co zrobić. I tutaj jest bardzo ciekawy ten mechanizm tej autokorekty, tego, ten mechanizm, to się czasem określa jako mechanizm hamulcowym. Mamy coś takiego zaszyte w naszym, naszym mózgu, że jak popełnimy błąd, to dosłownie zatrzymują się pewne procesy intelektualne w naszym mózgu, bo, bo no jest jakiś error, jakiś glitch, coś się podziało i, i musimy, umysł musi wyciągnąć jakąś refleksję. Co się stało? Dlaczego się tak stało? Co, co mogę zrobić, żeby tego nie popełnić? I na przykład to jest ciekawe, bo już jakby z trochę innej kategorii problemów, w odwlekaniu to jest też kłopot. Są osoby, które mają osłabiony dostęp, naturalnie mają osłabiony dostęp do mechanizmu hamulcowego, który nas nie zatrzymuje po popełnieniu błędu i brniemy, nie wyciągamy dobrych, trafnych refleksji, mamy utrudniony dostęp do tej, tej strefy, no i pogłębiamy nasze kłopotliwe postępowanie. W tym wypadku akurat mówię o, o prokrastynacji, Natomiast to zniekształca całe mechanizmy dedukcji, dochodzenia do, do, do błędów. A to, to nas prowadzi do tkwienia w miejscu, nierozwijania się, do radykalizacji, do taktyk obronnych, no bo musimy się bronić przed wrogim światem. I to jest trochę kłopotliwe, bo zamiast bronić się z, przed wrogim światem, może pora zacząć z nim współpracować. Ale żeby przestać się bronić przed wrogim światem, warto zrozumieć, że twoja osobowość w sporej części nie zależy od ciebie, jest taka, jaka jest. Twój temperament jest taki, jaki jest. Twoje poglądy na chwilę obecną są zależne mocno od otoczenia, ale są takie, jakie są. Twoje reakcje na trudne sytuacje są, jakie są. Aczkolwiek możesz właśnie tymi reakcjami powoli dryfować w jakimś lepszym kierunku. Możesz przestać gloryfikować traumy, tylko pracować nad, przepraco- przepracowywać je, próbować je lepiej zrozumieć. Możesz zamiast w kółko popełniać ten sam błąd, żyć, nie wiem, z miesiąca na miesiąc, od pierwszego do pierwszego, od wypłaty do wypłaty, możesz uruchomić ten mechanizm hamulcowy, zatrzymać się, przeprowadzić dedukcję, co się dzieje nie tak i co mogę, co mogę z tym zrobić, jakie mam opcje działania i obrać inną ścieżkę. Ale żeby to zrobić, właśnie trzeba wnieść się na wyższy poziom samoświadomości i, i finalnie gdzieś to wszystko sprowadza się do, do wyższego poziomu samoświadomości. Po to właśnie mówimy o, o tym, że, że o, mówimy o osobowości, próbujemy się poznać, żeby mieć wyższą samoświadomość tego, co dzieje się ze mną w danym momencie, nad czym mam kontrolę, a mam z reguły nad moimi reakcjami, ale nie emocjami. No i przejąć tę kontrolę nad, nad, nad tym wszystkim, nad tym całym procesem. Więc może być ciężko, może być ciężko, naprawdę. Możesz mieć czasem radykalne poglądy, ale można mieć w ogóle, to jest ciekawe, że można mieć radykalne poglądy nie tylko w jakiejś tam polityce, czy, czy właśnie w jakiejś religii, czy w rzeczach, które uznajemy czasem za życiowe prawdy, ale można być radykałem w rozwoju osobistym, w rozwoju duchowym. Jest masa ezoteryków, które, którzy bardzo agresywnie, pasywną agresją, ale próbują wmówić, prawda, jakieś prawdy, albo wmówić innym, że nie wiedzą czegoś. To jest, to jest, to jest chyba jedna z takich ciekawych, pasywno-agresywnych taktyk, którą spotykam w komentarzach. Za każdym razem, gdy zdarza mi się krytykować ezoterykę, która gdzieś pojawia się w rozwoju osobistym, Nie mówię tutaj o jakby memie, jakim są zodiakary, ale o poważniejszych jakby, jakby bzdurach, które w rozwoju osobistym się pojawiają. Gdy zdarza mi się to krytykować, no to pojawiają się ludzie, którzy zarzucą ci niewiedzę, zarzucą ci to, że nie jesteś jeszcze na tym poziomie, nie jesteś rozwinięty, nie nadajesz na tych wibracjach. To wibracje to jest taki dog whistle, to jest taki, taki sygnał po prostu pobudzający, że oto, że oto, prawda, jesteś, jesteś gorszy, nie wiesz czegoś, jesteś nie na tym poziomie, jesteś dzieciak, jesteś głupi. To jest absolutnie nieprawda. No to, to jakby nie ma na to dowodów. Dowody są wręcz przeciwne, no ale, no ale tak jest właśnie z radykałami, że można być radykalnym nawet w taki pasywno-agresywny, cyniczny, narcystyczny sposób. Nie psychopatycznie agresywny, tylko można być radykałem również w taki narcystyczny, kłopotliwy sposób w sieci. Więc posiadanie tej wiedzy, mam nadzieję, że pomoże ci sterować um, zmianami w sobie, no bo to wszystko gdzieś się sprowadza do autorefleksji, do, do niegloryfikowania traum, do pracy z sobą, a nie walki ze sobą, do lepszego zrozumienia siebie. No i o tym jest dzisiejszy podcast, a słyszymy się w następnym. Trzymaj się, cześć.